Hej, witajcie widzowie, dzisiaj kolejny odcinek z Farminga dwadzieścia dwa. Nie było mnie długo, bo chciałem się zapoznać właśnie, bo mam aparat. Yy, no po prostu mnie nie było, no bo chciałem się zapoznać z aparatem i będę dziwnie mówił. A w dzisiejszym odcinku nie będziemy grać w Farminga. Będę wam pokazywał mody fajne, które mi jest... Moje mody, które, które mam i polecam. Dobra, yy, więc zaczniemy od czego w sumie? Od, yy, od czego mogę zacząć? Bo ja mam sporo tych modów. Mogę zacząć od Ursusa. Yy, fajny Ursus, bardzo polecam. Mega. Ursus C minus trzysta trzydzieści M. Fajny Ursus. Teraz macie tutaj nazwę. No, więc yy, kombajn fajny. Yy, Bizon Z, Z, Z zero pięć sześć. Fajny bizon. O, ten zestaw bizonów to jest Game Center. To jest taki fajne. Te bizony. Taki realistyczny odgłos. Mega dopracowane. Autosanka D czterdzieści siedem. Też bardzo fajna. Taki mały obor-, obornik na gnój. Też fajny. Jeszcze tych wszystkich modów nie testowałem. Dobra, więc kolejne będzie sadzarka do ziemniaków. Lizard. No w sumie ta to nazwa. No właśnie, to instaluję, bo... Ale w sumie też mogę polecić, jak ktoś chce, żeby ktoś był szybszy, to tu ma nazwę pod B. Wiem, jak się ten zmniejsza szybkość, ale mi to nie jest przydatne. Odinstalowuję to przynajmniej ja. To taki mniejszy efekt, no bo po prostu dym z komina. Tutaj też i taka obora mała.
Dobra. Yy, to w ogóle. To to są... Ja podaję tylko takie mody polskie. O! Yy, fajny do klimatu polskiego to jest to. Za dużo nie zmienia, ale przefajne. Przefajne, po prostu mega. Dobra. Więc kolejne to... Kolejny Ursus, fajny. Polecam. To. Fajny też. Dobra. Przejdziemy sobie do teraz... W ogóle się nagrywa? Tak, nagrywa, dobra. Yy, kosiarki, fajne. A, no i tutaj ładowacz, fajny też, w klimacie polskim. Ja właśnie takie głównie, głównie, głównie takie fajne y, mody pobieram. Znaczy pobieram, wam daję. O, tutaj też fajny wóz konny, kombajn, też fajny. Chyba za, za szybko dyktuję. O, to się przyda, bo to mm, może, czyli po prostu z, y, widać, ile się zużywa paliwa i to jest fajne, pomocne. Fajna też, też kosiarka do trawy. Może mało wydajna, ale fajna jest. E, mega. To nie taka mega, ale jest git. Ja polecam. A fajne też jest mm, taczki. Fajne. E, używam je czasem. Fajne są. O, brzozówka to mapa, na której gram. Bardzo fajne. Mega. Polski klimat sztos. Po prostu. Też tutaj fajny mod, bo możemy sobie rozwalać kostki albo bele.
Dobra. E, po prostu pod nie wiem, trzy chyba? E, no, no to rozwalamy. To też jest fajne, bo możemy turlać belę. Fajne też. Więc tutaj macie nazwy tych trzech modów w tej, w tej linii. Dobra, chyba jest tyle. O, to fajne, mega, mega. To jest mega fajne po prostu. Popra- sprawdza się, e, jak coś kupujesz, to nie wiesz, jak to chodzi, po prostu odgłos, jaki ma, jak odpala i jak w środku tak wygląda lepiej. Pobieracie tego moda, tego i po prostu pod C i pod R, pod którym się, nie, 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 pod C i pod, no, zresztą zapomniałem, ale można odpalić traktor, być z pierwszej osoby w kabinie. Fajno, mega. Nawet to ma pięć gwiazdek. Dobra, więc przejdźmy do kolejnego. To też sobie instaluję. Dobra. Eee... O! Siekiera. Fajna. Też. Fajna. Polecam. Kolejna siekiera. Krótka nazwa A X E. O! Kolejne Ursusy przekozackie. Mega. Po prostu mi się tak podobają te Ursusy. Mega są, mega po prostu. Polecam bardzo. O, tu kanistry z paliwem. No jak skończy się wam paliwo, a nie wiecie, nie ma za niedługo stacji paliw, to i, kupujecie to, bierzecie jakiś auto czy traktor i jedziecie z tym tam, gdzie ten traktor się, no, jakby, nie wiem jak to powiedzieć. Tutaj fajnie, ten sadzarka taka bardzo malutka. To nie wiem co mam, koszyk, ale to nieważne. Sadzarka, no, no git.
Dobra. Yy, co jeszcze mogę pokazać? O! Sadzarka, yy, sadzarka. Ten. Zapomniałem nazwy. Ale to co się wykopuje yy, ziemniaki. Zapomniałem nazwy. Ale bardzo fajny modzik. Fajny, fajny. Polecam. No właśnie, nawet ma cztery i pół gwiazdki. No. Dobra. E, tutaj e, ręczny opryskiwacz to, no to dużo co nie mam mówić. Po prostu, no. Ręczny bierzesz do ręki, opryskujesz i tyle. Tutaj kolejny z paliwem kanister, tylko jedna sztuka, nie więcej. Fajny też. To też jest fajne, bo można górki robić. Fajny modzik i długi. Zastopujcie sobie to, jak chcecie, przepisujcie. Bardzo fajne. Dobra. Kolejny modzik to ten. Fajny kombajn do trawy. Dziwny. Hmm. Też fajny. Powiem tyle, że po prostu, no, mm, taki se, ale fajny. Robi sobie od razu zędy za sto dwadzieścia tysięcy chyba. Nie wiem. Ten, o. To jest kosiarka stara bardzo. No fajna, fajna, fajna. Nie powiem, że nie. No, po prostu podczepiasz, mała, no zresztą widzicie. To się wydaje większa, ale to jest bardzo mała. Mała, po prostu. Dobra, kolejny to będzie kombajn. Game Changer. Najlepszy, jaki znalazłem. To jest... No, z Magnifique Telefon. Przefajny. To jest taki kombajn. Dopracowany. Przynajmniej moim zdaniem. To jest przefajny kombajn.
Mega. Mega. Odgłosy, no po prostu. Takie fajne, że... Dobra, kolejny mod. Dodawanie pieniędzy. No, po prostu... Dzi- yy, dzisiaj w ogóle pobrałem tego moda, więc nie wiem, jak się obsługiwuje, ale wiem, że jest fajny, bo już widziałem. Dobra, więc y, idźmy do kolejnego moda. Tego. Y, po prostu są y, roz... Aha, mody mi się po... Nie, to nie ten mod, sorry. O, to ten mod. Faj, y, fajny. Ten. Przesąsarka. Mega fajna. Mała, skromna, ale na pol polskie rolnictwo przefajna. Fajna, znaczy nie prze, ale fajna jest. Więc polecam ją. Lizew Z minus dwieście dwadzieścia dziewięć. Dobra. Przejdźmy do kolejnego. O, kolejne, kolejne przyczepy Lizard. Fajne też. Ja głównie je wykorzystywam na żniwach pra, prawie zawsze. Prawie. Fajne, po prostu polski klimat. No, fajne. cztery i pół gwiazdki zasługują. Tu budę dla psa. O, tu fajne. Yy, ten. To do zębów. Fajne, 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 fajne. No, po prostu Sipma. Sipma to mogę nazwać Sigma. Z tej Sigmy to takie fajne są, że hej, po prostu mega fajne. Jeszcze w zestawie są inne kolory. Znaczy kolory, no można przekolorować. W sumie dziwnego nie było. Dobra, kolejne to, kolejne to będzie belka. Fajna belka do wyciągania kogoś, jak macie do zakopywania się, albo właśnie nie chcecie y, kupować paliwa, to ta belka się bardzo fajnie sprawdzi. Bierzecie, podczepiacie i ciągniecie traktor. Fajne, po prostu. Dobra, kolejny mod. Przechodzimy do Pras, prasy, pras. No, są dwie. Taka i taka. No, fajny klimacik polski też. Nie tak całkiem, ale fajna. Do polskiego rolnictwa też by się nadawała. Ile się, ile odcinek? piętnaście. Dobra, więc fajne, fajne, po prostu polecam. Yy, o! Fajny kombajn. Do zboża, do trawy, do kukurydzy. Do czego chcecie. Fajny. Mega. Nie wiem, co mówię mega albo fajny, ale nie wiem innych słów. Używam. Nie wiem czemu. To w ogóle wygląda, jakby to było od prasy. No cóż. Dobra, więc kolejny mod to będzie. Może nie bardzo potrzebny, ale rower, po prostu. Rower. No. Tyle. Wiecie, jak działa rower, macie rower, jeździcie rowerem, więc proste. No. Dobra. Eee, co jest? Grabie. O! Fajne. Grabie są fajne, przydatne. Można sobie zgrabywać. Super gracie tak e, realistycznie. No to idealnie wam się przydadzą na grabie. Bardzo polecam. Fajne są. Ja je używam. No. Trzy i pół gwiazdki. No, myślę, że ocena no, różnie mogliby ocenić. Dobra. Więc po prostu grabie to się pisze. Kolejne to kolorowe po prostu białe kostki. Jak się owija, to są kolorowe. No. Więc yy, fajne, bo tak są teletubisie. Tyle mogę powiedzieć. Teletubisie. To są kostki bracia teletubisie. Tyle. To już tyle mam? Wow. Dobra. Więc kolejny Kolejne to będzie i przedostatni to będzie właśnie myjka taka, nie wiem jak to nazwać, Slauf, fajne do, do mycia, więc można umywać. Dobra, tutaj no dość długa nazwa. E, tu zatrzymajcie sobie, ja przechodzę do ostatniego moda, czyli ostatni mod do to mm, fajny, nie za bardzo potrzebny, czyli że można po prostu przenosić, brać w rękę i iść, brać pod pachę ten worek i iść na piechę z nim, albo dać się na auto, a nie bawić się wózkiem widłowym czy czymś innym, podnosić to i w ogóle tylko bierzesz do łapy i idziesz. Albo dajesz do auta, albo na przyczepę, albo jeszcze do czegoś innego, więc polecam. Dobra, więc to już by było tyle na dzisiaj, a ja już będę się z wami żegnał i hej!